Cześć, witam Cię w tym wideo. W tym wideo omówię pięć podstawowych błędów, pięć bardzo częstych błędów, które mężczyźni popełniają na randce. Być może Ty takie błędy również popełniałeś, być może obejrzenie tego wideo spowoduje, że unikniesz ich w przyszłości. Tak czy inaczej, jeżeli chcesz zgłębić ten temat, koniecznie obejrzyj ten odcinek. Więc zacznijmy po kolei. Pierwszy podstawowy błąd to jest negatywne nastawienie, a właściwie związana z tym nerwowość i przeżywanie tego wszystkiego w sobie wewnętrznie przed taką randką. Tutaj przypomina mi się historia chłopaka, który właśnie był bardzo nerwowy, ściśnieniowany przed taką randką i zaraz Ci opowiem, jakie były tego konsekwencje. Przede wszystkim tutaj taka nerwowość może spowodować, że już wchodząc na randkę będziesz miał negatywny stan umysłu, będziesz spięty, będziesz skrępowany, po Twojej mowie ciała po prostu będzie widać, że nie jesteś sobą. I tutaj bardzo często też wkrada się taka niepotrzebna presja, mianowicie nastawienie dotyczące tego, że Ty na tej randce musisz na przykład zabrać ją do domu, że chcesz uzyskać szybkie efekty na przykład w postaci seksu, albo że jeżeli na, na tej randce nie będziecie się nawet całować, jeżeli nie będziesz jej rozbierał, to znaczy, że ta randka będzie nieudana. I jeżeli masz takie ciśnienie, jeżeli masz takie właśnie nastawienie na szybkie efekty, to ta nerwowość będzie dużo większa. Będziesz jeszcze bardziej spięty, jeszcze bardziej skrępowany i szczególnie jeżeli jesteś początkujący, jeżeli chodzi o podchodzenie do kobiet, jeżeli chodzi o takie regularne randkowanie, to myślę, że ten element jest dla Ciebie bardzo istotny, żebyś się jednak pozbył tej presji, tak? Żeby tą nerwowość z, po prostu zredukować do minimum, bo tak jak mówię, jest to bardzo częsty błąd, jeżeli masz takie nastawienie na szybkie efekty, jeżeli to Twoje nastawienie jest takie czysto, powiedzmy, seksualne, że koniecznie musisz na przykład mieć na tej randce już jakiś tam seks, to jest to zupełnie niepotrzebne. Lepiej jest wrzucić na luz i po prostu pozwolić, żeby ta znajomość toczyła się po swojemu. Właśnie, historia gościa, o którym chciałem powiedzieć. Kiedyś taki chłopak powiedział mi, że miał iść na randkę, umówił się, wszystko fajnie, no i przed samą randką godzina dwie zaczął być tak nerwowy, że w momencie jak prasował sobie koszulę, prasował sobie ciuchy, e, poparzył się w palec i na tyle mocno, że musiał zadzwonić do tej dziewczyny i powiedział: słuchaj, poparzyłem się, muszę odwołać spotkanie. I randka, z której cieszył się przez poprzednie, nie wiem, dwa dni, cieszył się, że będzie fajnie i fajnie spędzi czas, przez to, że był zbyt nerwowy, przez to, że za bardzo sobie wyobrażał w głowie, jak to wszystko musi się potoczyć idealnie, no to po prostu zdarzyła się taka sytuacja, że do tej randki po prostu nie doszło. I tutaj przechodzimy do błędu numer dwa. Błąd numer dwa to jest planowanie tego, żeby całe spotkanie przebiegało idealnie.
Zauważ, że zawsze wtedy, kiedy planujesz, że coś musi wypaść idealnie, kiedy masz to rozpisane krok po kroku, jak to musi mm, przebiegać, tak? Że na początku musisz dać jej buziaka, później musisz ją zaprowadzić tam do jakiegoś stolika czy do jakiejś restauracji, że to wszystko musi być takie idealne, to po pierwsze mm, znowu się może pojawić ta nerwowość, znowu może być spięty, znowu może być tak, że przestajesz być sobą i wiem, że wielu gości popełnia taki błąd, że zaczynają za bardzo planować nawet to, co wydarzy się na randce. Na przykład, jeżeli ona mnie zapyta o to i o to, to ja jej odpowiem w taki i taki sposób, tak? Jeżeli ona mnie zapyta na przykład, czego szukasz, to ja muszę jej odpowiedzieć takie i takie zdanie. Jeżeli na przykład ona mnie zapyta, czy byłem kiedykolwiek w związku, no to ja przecież nie mogę powiedzieć, że nie, no bo bym wyszedł na jakiegoś prawiczka, więc muszę mieć tutaj już arsenał gotowych odpowiedzi. Jeżeli ona mnie pyta, gdzie byłem na ostatnich wakacjach, a na przykład jakoś tak wyszło, że za bardzo nie pojechałem nigdzie, tylko nad Polskie Morze i nie mam się za bardzo czym pochwalić, no to w tym momencie muszę coś wymyślić, tak? Czyli tutaj musi być mm, znowu jakaś, nie wiem, historyjka, którą opowiem, więc znowu muszę sobie to wszystko przygotować i muszę być starannie przygotowany, więc to wszystko musi być zaplanowane. Mało tego, jeżeli na przykład chcesz uniknąć ciszy na randce, no to oczywiście musisz mieć jakieś pomysły, o czym z nią rozmawiać. No i to jest kolejny błąd, bo znowu zaczynasz planować, co będziesz mówić, w związku z tym znowu zaczynasz być nerwowy. Bardzo często tacy bardzo już początkujący uwodziciele, którzy stawiają pierwsze kroki, w ogóle sobie szukają na siłę jakichś pasji, jakichś zainteresowań, tylko po to, żeby na tej randce nie było ciszy, tak? Żeby on mógł powiedzieć, no mam dwie pasje i po prostu mam jakieś pasje w życiu, tak? No mam o czym mówić na randce, bo inaczej przecież e, będzie cisza. I właśnie to zbędne planowanie wcześniej, przygotowywanie sobie tych wszystkich tematów do rozmowy i tak dalej, i tak dalej, powoduje jakąś taką sztuczność, nerwowość, powoduje to, że ty przestajesz być sobą. Więc tutaj moja też rada, przestań planować, a bardziej postaw na takie spontaniczne działanie. Po prostu przychodzisz na randkę, siadasz sobie, mm, tak jak na spotkanie, nie wiem, z jakimś dobrym kumplem, mówisz jak tam, co tam, co dzisiaj ciekawego robiłaś i tak dalej, tak? Zadajesz proste, otwarte pytania, jesteś uśmiechnięty, jesteś naturalny i dziewczyna widzi, że nie masz żadnej presji. To jest dużo lepsze niż takie planowanie na siłę, odgórnie. I tu przechodzimy do błędu numer trzy, mianowicie mm, pisanie wyłącznie es em esów, czyli e, kontaktujesz się z dziewczyną od samego początku tylko es em esem. Zrobiłeś podejście, poznałeś dziewczynę, e, napisałeś do niej es em esa, no i piszesz do niej po prostu es em esy. Zamiast do niej zadzwonić, zamiast skorzystać z fantastycznego narzędzia, jakim jest Twój głos, głos, którym możesz wpłynąć na emocje kobiety, gdzie możesz mówić wolniej, w sposób bardziej uwodzicielski, gdzie możesz ją rozbawić. Możesz nawet zobaczyć, wyczuć, jakie ona emocje przeżywa w tej chwili. Możesz opowiedzieć jakąś zabawną historię i spowodować, że ona zacznie się śmiać. Będzie się cieszyła, że po prostu do niej zadzwoniłeś, opowiedziałeś jej coś fajnego i w tym momencie będzie miała dużo lepszy nastrój. Co się z tym wiąże? Ona będzie nieświadomie kojarzyła te pozytywne emocje z tobą. To jest raz. Kwestia numer dwa jest taka, że bardzo często pisanie es em esów może nas wprowadzić w taką ślepą uliczkę. Mianowicie piszemy, piszemy, nagle ona zaczyna nas testować. Zamiast na randce, na spotkaniu, gdzie masz jeszcze powiedzmy e, jakąś tam mowę ciała, możesz się uśmiechnąć, masz parę sekund, żeby tam na te, na to pytanie odpowiedzieć. Tutaj ona Ci zadaje jakieś pytanie, zaczyna Ciebie testować. No i na przykład Ty odpisujesz na tego es em esa na wesoło, ale okazuje się, że ona potraktowała tą Twoją odpowiedź bardzo poważnie, że Ty chciałeś zażartować, ona uznała, że to takie żarty są nie, nie na miejscu i tak dalej. No i w tym momencie jest taka ślepa uliczka. Bardzo prosto i bardzo łatwo można w es em esach wpaść w taką ślepą uliczkę, więc unikaj tego, nie rób tego. Zawsze kiedy dostałeś numer telefonu, dobrze jest po prostu zadzwonić następnego dnia, czy wieczorem, czy kiedy tam chcesz, ale przede wszystkim unikaj tego błędu, jakim jest ograniczanie się wyłącznie do es em esów, bo po prostu można bardzo łatwo sobie kilka rzeczy, że tak powiem, na starcie utrudnić. I tutaj przechodzimy jeszcze do elementu numer cztery. Element może wyda się trochę śmieszny, może nietypowy, ale to jest świeży oddech. Świeży oddech, czyste zęby, taka ogólna aura, która bije od siebie. Dlaczego jest to istotne? Dlatego, że jeżeli Ty zapomnisz o tym, że na przykład masz, e, nie wiem, możesz mieć nieświeży oddech, bo na przykład jadłeś coś, e, kebaba, tak, ostrego, czy cokolwiek, co powoduje nieprzyjemny oddech e, bijący od siebie. Może być tak, że ta dziewczyna już na początku poczuje, że na przykład jakoś niefajnie od ciebie pachnie z buzi i w tym momencie ona się zniechęci. Przypomnij sobie sytuację, kiedy rozmawiałeś z kimś, kto miał nieświeży oddech i już po kilku sekundach spowodowało to, że powiedziałeś nie, no nie chcę za bardzo e, z tą osobą dzisiaj rozmawiać, bo jakoś tak, nie wiem, chyba nie umyła zębów, tak? I może jest to taka pierdoła, może jest to śmieszne, ale jeżeli zainwestujesz w świeży oddech na randce, jeżeli mm, odświeżysz sobie, powiedzmy, e, swój zapach, tak? Nie musisz oczywiście co chwilę myć zębów, ale są odświeżacze w sprayu, które mogą spowodować, że przed randką odświeżysz sobie oddech, będziesz miał ładny miętowy zapach e, i w tym momencie już to ryzyko jest dużo mniejsze, tak? Są osoby, które z natury mają taki troszeczkę e, nieładnie pachnący oddech i tym bardziej powinny o tym pamiętać. Także to jest ważna kwestia, może się to wydaje śmieszne, ale zapach, który, mm, zapach Twoich ust, Twój zapach, Twoje perfumy, to jest też ważne, warto jest o to zadbać, bo to wszystko jest na plus.
I tutaj e, płynnie przechodzimy do takiego błędu numer pięć, który jest jednym z najgorszych błędów, a mianowicie nieprzywiązywanie uwagi do ubioru. Bardzo często spotkałem się z takim mitem, z taką bzdurą właściwie, że no ja to ubiorę jakiś t-shirt, byle co, bo ja się wtedy czuję na luzie i wtedy jestem sobą. Czyli ktoś idzie na randkę, zupełnie nie przywiązuje wagi do swojego ubioru, do swoich jakby ciuchów, kolokwialnie mówiąc. Po prostu idzie byle jak ubrany, tam w jakiejś koszulce, bo po prostu on uważa, że wtedy jest na luzie. I okej, są dziewczyny, z którymi ci to przejdzie. Jak się spotkasz na przykład z jakąś tam, nie wiem, studentką, która mieszka w akademiku, nie ma jeszcze dużego budżetu i też się tak ubiera, spoko. Ale jeżeli to jest dziewczyna, którą na przykład poznałeś gdzieś w galerii handlowej i od razu widziałeś, że ona ma eleganckie ciuchy, e, jakąś tam, prawda, minióweczkę, jakaś torebka lepszej marki i tak dalej, jest zadbana, elegancka, no to prawdopodobnie ona mm, świadomie bądź nie szuka partnera, który zachowuje się i ubiera w podobny sposób, tak? Na podobnym poziomie. W związku z tym e, lepiej jest jednak się przygotować do tej randki, jednak się troszeczkę ubrać, zainwestować w perfumy, koszule, buty i tak dalej, po prostu po to, żeby nam było łatwiej, tak? Ja zawsze mówię, że e, jeżeli masz do wyboru, to chyba łatwiej jest sobie ułatwić, lepiej, lepiej jest sobie ułatwić, e, niż na przykład ubrać się byle jak, a później żałować, bo okaże się, że ona się ubrała na przykład w sposób elegancki, a ty się ubrałeś w taki sposób, no, nie do końca pasujący do niej, więc po to, żeby sobie to dopasowanie ułatwić, też polecam Ci zainwestować właśnie w dobre ciuchy. Nie muszą być to oczywiście marki jakieś tam niesamowite. Wystarczy, że sobie kupisz koszulę, która jest dobra, która jest powiedzmy elegancka. To nie musi kosztować nie wiadomo ile, ale jednak dbaj o to, żebyś był elegancki. Czyli ten piąty błąd, błąd numer pięć, to jest właśnie brak przywiązywania uwagi do ubioru. I ważne jest to, żebyś tego błędu unikał, bo być może w przyszłości to da Ci dużo, bo dziewczyna później powie po takiej randce swojej koleżance: słuchaj, byłam na randce z tym Marcinem, był elegancki, był w koszuli, ja lubię takich mężczyzn, ładnie pachniał, no może coś z tego będzie. Prawda? I to już jest dużo lepsze niż, niż jakieś tam robienie sobie pod górkę mm, tylko dlatego, żeby ubrać byle co. Także te pięć błędów chciałem wymienić dzisiaj. To jest coś, na co warto jest zwrócić uwagę. No i oczywiście, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, pod tym wideo jest taki e, przycisk, guzik subskrybuj. No i koniecznie kliknij tam, tak żebyś był na bieżąco, jeśli chodzi o wiedzę dotyczącą poznawania kobiet, randkowania czy budowania związków. I to jest właśnie to, co chciałem omówić w tym wideo. Dzięki.